My, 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 sokoły, polskie sery zdobią nasze stoły, w tym ser
Tatusiu, to o sokole, naszym ulubionym serze. On jest taki pyszny. I zdrowy, bo ma dużo wapnia i witamin. Prawda, mamo?
Prawda, moje sokoły. Chodźcie, kolacja gotowa.
Ser Sokół z Mlekowity. Wybrany przez konsumentów produktem roku dwa tysiące ósmego. Sklepy spożywcze Lidl oferują produkty najwyższej jakości w wyjątkowo atrakcyjnych cenach. A w tym tygodniu oferta specjalna. Wszystkie owoce i warzywa trzydzieści procent taniej. Jogurt z musem owocowym lub chrupkami marki Big Duo sto siedemdziesiąt pięć gramów tylko złoty dwadzieścia pięć. A od czwartku wszystko do Twojego domu. Kwarcowy zegar ścienny tylko dwadzieścia złotych. Lidl. Ceni jakość.
Here comes the sun. It's a beautiful day.
Czy nie byłoby miło, gdyby ktoś zrobił dla ciebie odrobinę więcej, byś czuła się sucho w te dni? Nowa Always Ultra ma teraz ulepszony wkład Dry Plus, który zapewnia najbardziej suchą ochronę Always. Te dni właśnie stały się lepsze. Always.
Co jest? Wy jeszcze w mundurkach? Rozbierać się!
O matko, no ej, ale jak mamy się rozebrać?
W ogóle to dlaczego my się mamy rozbierać przy obcych?
Właśnie, proszę pana. Dobra, dzisiaj wam się upiecze.
Produkty z Biedronki polecają się do pieczenia.
Pomidory jeden kilogram już za cztery czterdzieści osiem. Oliwa z oliwek siedemset pięćdziesiąt mililitrów tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Namiot trzyosobowy jedynie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Codziennie niskie ceny.
Prawda wychodzi z ukrycia. Program Bronisława Wildsteina, Cienie P R L-u. Dziś o dwudziestej drugiej.
Gnieżdżę się jak wsza. Jak wsza. Nawet dzieci nie mają gdzie lekcji odrobić, nic.
Dano nam nadzieję na lepsze mieszkanie, na lepsze życie i jeden człowiek potrafił nam to zabrać.
Proszę nie kręcić.
A my jednak oczywiście pokażemy Państwu tę dramatyczną historię już w najbliższy czwartek w sprawie dla reportera. Proszę być z nami.
Zanim pójdziesz do kina, włącz w sobotę siedemnastego maja jedynkę i obejrzyj film Indiana Jones i Ostatnia Krucjata w reżyserii Stevena Spielberga z Harrisonem Fordem w roli tytułowej. A już teraz zapraszamy Państwa do udziału w filmowym konkursie jedynki. Do wygrania zestaw kina domowego wartości czterech tysięcy złotych. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i odpowiedz na pytanie, kto wcielił się w postać archeologa Indiany Jonesa? Harrison Ford, Tom Hanks, Sylvester Stallone. Każdy, kto wyśle S M S pod numer siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i prawidłowo odpowie na pytanie konkursowe, może wygrać zestaw kina domowego wartości czterech tysięcy złotych. Nagrodami dodatkowymi dla dziesięciu osób są zestawy gadżetów związanych z filmem Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki, książka, płyta z muzyką z filmu oraz kapelusz Indiany Jonesa. Harrison Ford, Tom Hanks czy Sylvester Stallone? A, B czy C? Nagrody czekają. Powodzenia!
Co druga kobieta i co czwarty mężczyzna cierpi na zaparcia. Kolon C w naturalny sposób zapobiega zaparciom, usuwa toksyny z organizmu i przywraca naturalną perystaltykę jelit. Kolon C. Naturalnie, że skuteczny.
Ukrywać swój wiek? Dlaczego? Olay Total Effects zwalcza nie tylko zmarszczki i linie mimiczne, ale aż siedem objawów starzenia się skóry, byś mogła wyglądać i czuć się piękniej. Potwierdza to aż dziewięćdziesiąt jeden procent Polek, które już go wypróbowały. I ja również. A teraz na specjalne okazje innowacyjna maska Olay z tkaniny nasączonej aktywnymi składnikami, które w piętnaście minut przywrócą Twojej skórze młodość. Olay, pokochaj swoją skórę na nowo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Gdzieś to kupiłam, ale jakieś to małe.
Proponuję powiększenie. W promocji powiększamy aż do ósemki.
Strasznie wielkie to osiem.
Największe na rynku. Aż osiem procent na rachunku oszczędnościowym, swoboda wpłat i wypłat bez utraty odsetek.
To ja przyniosę pieniądze z innego banku.
Rachunek oszczędzam w Lukas Banku. Przyjdź teraz po osiem procent. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Zasada wizażu numer jeden. Dopasuj kolor ust do odcienia skóry. Max Factor przedstawia Color Collections. Trzy odrębne linie pomadek stworzone przez ekspertów dla jasnej, średniej i ciemnej cery. Bądź pewna, bądź piękna, dobierz swój kolor. Nowe pomadki Color Collections od Max Factor.
Ale mi głowa pęka.
Pani Goździkowa, ratunku, mojej mamie popękała głowa.
Dziękuję pani Goździkowa.
Goździkowa przypomina na ból głowy etopiryna.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A ma pęknięty samochodzik ktoś pani ma?
Licheń, Częstochowa, Rzym. Pielgrzymki do miejsc świętych. Praktyczne przewodniki po najważniejszych sanktuariach Polski i świata. Jasna Góra. Drugi zeszyt już jutro w prezencie od Gazety Wyborczej.
Są w kuchni narzędzia niezastąpione. Wyobrażasz sobie kuchnię bez tarki, ostrego noża albo bez tłuczka do ziemniaków. Wkrótce nie wyobrazisz sobie swojej kuchni bez przyprawy w mini kostce Knorr. Rozkrusz ją pod koniec gotowania, a twoje dania nabiorą tak intensywnego smaku i aromatu, że już nigdy nie będziesz chciała z niej zrezygnować. Przyprawa w mini kostce Knorr. Mała rzecz, wielki efekt.
Dzień dobry, jest Tina. Czy jest? <laughs> I to jaka? Widziała pani, ile jest nowych, wspaniałych przepisów?
Nowe pomysły na obiady z mięsem oraz jedenaście przepisów na ciasta i desery z truskawkami.
Tina wie doskonale, że zdrowia nigdy za wiele. Ma najwięcej sprawdzonych porad.
osiem stron ekstra, badania ratujące życie, porady lekarzy dla kobiet w każdym wieku.
W tym tygodniu Tina ma super dodatki.
Kolekcja Disco Polo, część czwarta, dziesięć hitów na majówkę, torby w supercenie, kinowe hity, naklejki ze Scooby-Doo.
Tina taka jak ja. I ja!
Wydanie na dwa tygodnie tylko złoty pięćdziesiąt. Tina prezentuje wyjątkową kolekcję ośmiu filmów Barbie. Pierwsza część, Barbie z Jeziora Łabędziego, już w kioskach, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt. Co dwa tygodnie książka z filmem D V D.
Potrzebujesz szybko gotówki? Zadzwoń do C T L M Bank zero osiemset jeden dziewięćset dwa dziewięćset dwa. Twój kredyt już na Ciebie czeka. Zadzwoń teraz. zero osiemset jeden dziewięćset dwa dziewięćset dwa. C T L M Bank. Bank dobrych rad.
Wytwórnia Tymbark przedstawia.
Dzień dobry. Z tych wszystkich jabłek robimy nasze soki.
Nie ze wszystkich.
Nie ze wszystkich?
Nie, trochę sami zjadamy.
Z tych nie wszystkich jabłek robimy nasze soki.
Pyszne.
Pyszne soki. Wszystkie pyszne soki. Wszystkie pyszne soki.
Tymbark robimy w naturze.
Szczęścia też chodzą parami.
Gdzie?
W Vision Express. Kupując okulary korekcyjne, otrzymasz soczewki kontaktowe gratis. Możesz uszczęśliwić siebie. Vision Express.
Tu są moje okulary.
Witam Państwa w Jedynce. Wieczorem polecam film, który z całą pewnością stanie się przestrogą dla rodziców nastoletnich dzieci. Akcja filmu toczy się w jednej z amerykańskich szkół średnich. Lekkomyślne zawieranie znajomości zakończyło się dla młodej dziewczyny tragedią. Nastolatki to film, który pokażemy w cyklu Okruchy życia. To wieczorem. A już za chwilę Agnieszka Świdzińska przedstawi Państwu temat dzisiejszego wydania Celownika.
No ja widziałem bójki różne, nie, ale to było makabryczne. No to było zdarzenie, gdzie ksiądz leje y, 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 sąsiada i, go, i jeszcze go pies na niego skacze.
W grudniu dwa tysiące szóstego roku pani dyrektor po trzech dokładnie incydentach z udziałem księdza i uczniów zwróciła się do kurii. Domagam się zmiany nauczyciela katechezy.
Rozmawiałam z księdzem. Ksiądz, no, uważam, że jest niewinny.
Dziś pokażemy Państwu reportaż dotyczący skarg uczniów na księdza. Kilkoro dzieci twierdzi, że ksiądz używał wobec nich przemocy. Duchowny wszystkiemu zaprzecza. Ten kontrowersyjny temat w celowniku o siedemnastej dwadzieścia. Zapraszam Państwa.